No siema wszystkim, z tej strony Kelo cztery i witam was w informacyjnym odcinku na luty. Tak naprawdę jak będzie wyglądał luty, co zaplanowałem, co się zmieni, zobaczycie oczywiście w tym odcinku. I dajcie łapkę w górę, zostawcie suba, mamy trzysta osiemdziesiąt jeden subskrypcji. A jednak ja mam plan do końca tego roku, zaczął się nowy rok, więc liczę na to, że uda się wbić te pięćset subskrypcji. I co, przechodzimy od razu do informacji. Będzie to dość krótki tak naprawdę odcinek, bo są cztery informacje, ale informacje, o którym wam muszę powiedzieć. I co, lecimy. No dobra, więc jak widzieliście, wolne. O co chodzi? Ogólnie tak, mam dwa tygodnie urlopu, wziąłem sobie dwa tygodnie urlopu od pracy, dlatego będę odpoczywał. I powiem tak, z tego, z tej okazji, że wziąłem dwa tygodnie urlopu, pierwszy tydzień chcę całkowicie od wszystkiego odpocząć, bo naprawdę styczeń był dla mnie ciężkim miesiącem, nie będę was kłamał, w życiu prywatnym. I muszę sobie parę rzeczy poukładać w głowie, bo ciężko jest po prostu skupić się zarówno na nagrywaniu, a jednak jestem osobą, która myśli o wszystkim, więc trochę mi to też na psychę siada, dlatego ten odcinek jest odcinkiem informacyjnym, że od dnia dzisiejszego przez tydzień nie będą się ukazywać żadne materiały. Możemy przejść w sumie już do punktu drugiego. Okej. I drugim punktem, jak widzicie, jest brak albumu w tym tygodniu. Konkretnie o co chodzi? Nie będę oszukiwał, że album White'a zajął mi większą część miesiąca. I też z tego powodu, że biorę sobie tydzień wolnego od nagrywania, to po prostu w tym miesiącu nie będzie albumu. Nie będzie albumu, bo też chciałbym nadrobić niektóre serie. Sami wiecie, że niektóre odcinki potrafię, potrafią się pokazywać tak naprawdę po miesiącu, jak czasami nie dłużej, to też w zależności ile jest utworów na albumie. I troszkę to jest męczące, bo niektóre serie naprawdę po pojawieniu się po miesiącu to tak eh, są odbierane, ale nie odbierane, więc w tym, ty, w tym po prostu miesiącu nie ma albumu. No i dobra, kolejna informacja, jak widzicie, są to urodziny. Urodzinowy stream konkretnie z Aiona. Planuję swoje urodziny po prostu zrobić streamek z Aiona, myślę, że to jest logiczne do przemyślenia. W Aiona gram prywatnie, jak i zarówno zacząłem nową serię na swoim kanale, jak widzieliście, od zera do bohatera po stronie eliowskiej. Gram oczywiście na Euro Aionie i po prostu z tej racji, że to jest dla mnie niesamowity dzień, to wpadłem na pomysł, że chcę go spędzić także z wami na streamku, a streamek będzie po prostu z gry Aion, bo ta gra najbardziej mi siedzi aktualnie i najbardziej chcę z niej nagrywać. Dlatego oczywiście wspomnę o tym, że jeżeli będziecie chcieli streamka dłuższego z Aiona, bo planowany jest oczywiście godzinny streamek, to za każdy donate będzie po prostu zwiększony czas. Jeżeli wpłacicie pięć złotych, pięć złotych dłużej będzie trwał stream z Aiona. Jeżeli wpłacicie trzydzieści, o pół godziny będzie trwał streamek z Aiona. Dużych dotacji, ta, na duże dotacje tak naprawdę nie liczę, jak w ogóle liczę na jakiekolwiek dotacje, ale po prostu chcę was y, poinformować, że wracam dokładnie siódmego lutego i siódmego lutego będzie także stream z Aiona. No, no i jak widzicie, jesteśmy w ostatnim punkcie tak naprawdę w dzisiejszym odcinku informacyjnym. I Dried Meat, o co z tym chodzi? Konkretnie znajomy, który kiedyś mi udostępniał tak naprawdę ścieżki dźwiękowe do G T A, jak jeszcze wtedy nagrywałem serię G T A Online, założył własny sklep, własną działalność, która po prostu zajmuje się gastronomią. I są to tak naprawdę suszone kawałki, suszone, odwodnione kawałki kurczaka pakowane próżniowo. Są to tak zwane jerky. Ja spróbowałem i powiem wam, że mi to zajebiście tak naprawdę smakuje, dlatego jeżeli wy jesteście zainteresowani, to oczywiście też możecie spróbować. Jednak musicie pamiętać, że przynajmniej jeszcze przez ten miesiąc e, działania obejmują e, tylko miasto Szczecin i będą to tak naprawdę dowozy osobiste, czyli po prostu będą wam wręczać to osobiście, będą wam po prostu to dostarczać do domów, dlatego nie będziecie musieli się o nic martwić, to działać będzie trochę jak dostawy z pyszne kropka p l. Mam nadzieję, że się łapiecie. No i oczywiście po więcej informacji udacie się w opisie, bo w opisie jest dokładny link tak naprawdę do ich Instagrama i fanpage'a. I myślę, że tyle wystarczy wam informacji. Jeżeli będziecie chcieli więcej coś wiedzieć, to oczywiście wchodźcie na te social media. I tak naprawdę to na dzisiejszy odcinek jest koniec. Krótki odcinek informacyjny, nie powinien zająć długo oczywiście także w odsłuchu tego. A chcę wam po prostu powiedzieć, że przyda mi się tydzień wolnego, bo naprawdę było mnóstwo złych rzeczy, mnóstwo złych rzeczy w styczniu się dla mnie wydarzyło i było to dla mnie ciężkie i wydaje mi się, że nawet wy to wyczailiście w odcinkach na przykład z odsłuchu albumu. No dobra, ja się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka i pamiętajcie, że staramy się wbić w tym roku pięćset subów, dlatego mordo, zostaw suba, daj łapkę w górę i co? Żegnam się z wami, do zobaczenia za tydzień na urodzinkach. Nara!
I niech wieje wiatr zawsze w stronę najlepszego miejsca. To się dzieje, brat. Ludzie wybijają mi rytm serca. Młodość, palony Josh i potrzaskana butelka. Nikt nie pokazał nam drogi, dlatego zostaje skręcać. I niech lecą w naszą stronę kule bólu, tak jak paintball. Albo podziurawią tułów, albo odbita piłeczka. Błędem.